Jeśli razem wypowiemy przysięgę do tego i go zamkniemy, to nasze obietnice się zmieszają.
Na zawsze?
Słoiki do dżemu służą do konserwacji, a tata i tak trzyma w nich gwoździe. Gotowa?
Mhm.
Pestka i Lilka tego właśnie dnia składają sobie przysięgę do zgonnej przyjaźni.
Przysięgamy, że będziemy dzielić się sekretami, obietnicami, kłopotami, karami, jak również dobrymi rzeczami.
Jak przygodami, wyzwaniami i zagadkami.
Tę świętą przysięgę pieczętujemy za pomocą...
Beknij, beknij!